Z jednej strony jest to dzień radosny, bo możemy się spotkać, wymienić opinie. Z drugiej strony dla pracodawcy, dla nas jest to w jakimś sensie dzień smutny, ponieważ patrząc na ilość osób, które kończą pewien etap swojego życia, czyli kończą pracę w Grupie Azoty Zakłady Chemiczne Police, przechodząc na zasłużoną emeryturę, to widać, jaką lukę Państwo po sobie zostawiacie, którą trzeba zapełnić. A nie będzie to łatwe. Ta zmiana pokoleniowa następuje i w tym ostatnim okresie ma ogromną skalę, bo większość z Państwa budowało firmę, budowało Zakłady Chemiczne Police od początku, prawie od zarania. trzydzieści, czterdzieści lat, czy prawie pięćdziesiąt, tu już nie chcę wchodzić na kruche lody, czy było pięćdziesięciolecie, czy dopiero będzie, to przy innej okazji będziemy rozstrzygali. Natomiast oddaliście Państwo większość swojego życia, bo jeżeli się doda godziny nadliczbowe, te sytuacje awaryjne, alarmowe, nieprzewidziane, to można powiedzieć, że większość swojego życia i czasu Państwu spędziliście u nas w firmie, w naszej firmie, w zakładach chemicznych. Były dobre momenty, złe momenty, tragiczne. W takich chwilach to pamięta się tylko to, co było najlepsze i tego Państwu życzę, żebyście tylko pamięciami sięgali do, pamięcią sięgali do tych momentów najlepszych, najsympatyczniejszych, a to, co było złe, żebyście odrzucili i o tym zapomnieli. Ta zmiana pokoleniowa następuje. Muszę powiedzieć, że staramy się nadrabiać czas, żeby ona była jak najmniej bolesna. Też taką deklarację składaliśmy, żeby, i to najlepiej byłoby przez nas postrzegane, gdyby była ta kontynuacja tradycji rodzinnych.
Chciałbym przede wszystkim podziękować Państwu za to, co Państwo zrobiliście dla zakładów chemicznych, dla tej społeczności i chciałbym prosić, abyście nie zapominali o zakładach chemicznych, żebyście w miarę możliwości swoją wiedzą się dzielili. Ja mogę zadeklarować, iż będziemy otwarci na spotkania, żeby nie było takiego wrażenia i takiej sytuacji, iż rozliczacie Państwo obiegówkę i może pojawić się takie poczucie, mam nadzieję, że to już jest historia i takiej sytuacji Państwo nie będziecie yy, mieli, takie poczucie, że się jest już niepotrzebny. czterdzieści, pięćdziesiąt lat, trzydzieści Państwo pracowaliście, skończył się ten okres i do widzenia. Nikomu niepotrzebni. Nie. Jesteście Państwo potrzebni nam, żebyście nas przestrzegali przed błędami, które każdy może popełniać, jak również żebyście tą swoją wiedzę i sposób podejścia do obowiązków przekazywali innym. Będziemy organizowali nie tylko spotkania pożegnalne, ale będziemy chcieli organizować spotkania z emerytami, bo przecież na przestrzeni lat tych osób, które pracowały i odeszły, jest bardzo dużo. Nie chciałbym, żebyście mieli wiedzę o zakładach z gazet, żeby też była okazja czy przejechania się po zakładzie, wymiany informacji, co się dzieje, co chcemy zmienić, jak firma się przeobraża. I tego typu spotkania będziemy organizowali. Też muszę powiedzieć, że po tym spotkaniu wcześniejszym, które organizowaliśmy z tą grupą wcześniejszą, pojawił się pomysł, inicjatywa jednej z osób stworzenia klubu osób, które były pracownikami, nie chcę powiedzieć emerytów, osób, które pracowały w zakładach chemicznych, a chcą się spotykać. Pan dyrektor wspomniał, że ja byłem inicjatorem tych spotkań. Jak tutaj trafiłem, to wyraziłem zdziwienie, iż takich spotkań się nie organizuje i nie ma okazji spotkań z pracownikami. I partnerzy społeczni, związkowcy stwierdzili, że próbowali na przestrzeni lat zainspirować poprzedni zarząd, żeby takie spotkania były organizowane. Niestety nie udało im się przekonać i te, to nasze postrzeganie, nasze przekonanie, że jest to potrzebne, było wspólne i za to chciałbym również partnerom społecznym, związkom zawodowym podziękować.
Dziękuję za wszystkie lata pracy. Wszystkie lata pracy.
Niż pracować kilkanaście lat. Zapraszam pana Zdzisława Flak. Zapraszam.